Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, pańskie przemówienie było właśnie, tak jak już podkreślali przedmówcy, typowo dożynkowe, że wszystko jest pięknie, jest coraz lepiej, to wszyscy wiemy i słyszymy od państwa od lat, ale dzisiejsza ta obecna sytuacja no nie jest wcale dobra, bo na pewno także i pan spotyka się z rolnikami i z tymi sygnałami, ale odpowiedź pana pokazuje, że de facto no pan nic nie może. Tu pan nie może zainterweniować, tam pan nie może, czyli z tej debaty może nic nie wyniknąć. Dlatego też proszę pana później jeszcze o odpowiedź konkretnie, jakie działania podejmie pan i na ile one będą właśnie skuteczne. Pytali tu także wielokrotnie przedmówcy właśnie o kredyty te preferencyjne, jak w następnych latach będą one właśnie wyglądać, czy państwo już w rządzie rozmawiają na ten temat, czy pan może podać konkretne środki, jakie zostaną przeznaczone, co właśnie z tym rzepakiem z Elewaru, gdzie on został sprzedany, co z wynikami tych kontroli. Tutaj zabrakło od pana odpowiedzi, bo były kontrole wcześniej zgłaszane, więc od razu powinniśmy tutaj usłyszeć o wynikach tych kontroli. I korzystając także z okazji, bo temat jest szeroki i pytano także właśnie o pomoc i spadające ceny żywca, pogłowia świń, ja zapytam o tytoń, bo wiemy, co się dzieje w Unii Europejskiej. Nie wiem, jak będzie tutaj zakończona właśnie przegłosowanie dyrektywy, ale plantatorzy tytoniu także pytają o to, czy w ministerstwie trwają prace, jak będą wyglądały właśnie dopłaty realne do tytoniu, bo krąży taka plotka, że prawdopodobnie państwo znowu wyznaczą rok bazowy 2006, kiedy skupowano wiele osób od innych osób tytoń, a później tego tytoniu po prostu nie uprawiano przez wiele lat, a brano dopłaty, a producenci tytoniu, którzy od lat uprawiają, od kilkudziesięciu lat, no byli po prostu okradani, oszukiwani, bo oni nie otrzymywali żadnych pieniędzy, a spekulanci, którzy wcześniej skupili w danym roku bazowym, zdali właśnie wiele tego ton tytoniu, otrzymywali bardzo wysokie pieniądze. Proszę właśnie o odpowiedź, jakie trwają prace i czy państwo jaki rok bazowy chcą wyznaczyć i dlaczego rok bazowy, a nie realną dopłatę do zdawanych właśnie kilogramów w danym roku tytoniu.